Nie dlatego, że nie chce, ale Pektra uzależniała, według mojej wiedzy zaznaczam, uzależniała swoją aktywność w finansowaniu klubu także od wyników sportowych. Ja myślę, że jeśli ktoś dostrzega, że przekazywane przez niego środki są źle zarządzane, zastanawia się głęboko, czy, czy warto dalej to sponsorować. Natomiast ja nie znam przypadku, żeby ktoś odpowiedzialny w klubie, bądź najlepiej odpowiedzialny w mieście podjął poważne rozmowy z jakimikolwiek podmiotami zewnętrznymi. Ja sam znam osobiście wielu ludzi, którzy są zainteresowani finansowaniem tego klubu, ale oczekują poważnych propozycji. Poważnych propozycji nieokazjonalnych, tylko propozycji, które mają charakter długofalowy, pokazujący korzyści marketingowe, pokazujące spełnienie oczekiwań chociażby właścicieli i załóg, które wypracowują te środki.
Czyli to coś na taki, na, na wzór tego klubu sto w, w, w Vive, tak?
Ja myślę, że tak. Zresztą takich, takich przykładów
To tam mamy ręczną, ale tu możemy podciągnąć cały klub, tak? Czyli wszyscy sponsorzy.
oczywi- oczywiście tak, wszyscy sponsorzy, ludzie dobrej woli w mieście. Ja miałem okazję być na wielu stadionach w Polsce, a nawet nie chwaląc się na świecie, gdzie liczba sponsorów wymienianych chociażby przez spikera zawodów ciągnie się kilkanaście minut, a liczba banerów, haseł, logo firm no jest naprawdę imponująca i duża, i to zaczynając od naprawdę bardzo małych ośrodków, kończąc na dużych, poważnych klubach. Odejdzie Orlen i stanie się, stanie się problem poważny. Co bym jeszcze zrobił? No przede wszystkim doprowadziłbym do sytuacji jasnego określenia sposobu finansowania i wysokości środków finansowych przeznaczonych na Wisłę przez miasto. Dzisiaj to jest takie łatanie, tu pożyczymy, tu nie oddamy, tu przekażemy, natomiast nie ma jasnej wizji, chociażby w postaci długoletniej uchwały Rady Miasta, że oto właśnie miasto przeznacza takie środki na to, ażeby, ażeby klub miał w miarę bezpieczną egzystencję na takim poziomie, na jaki jest miasto stać, zaznaczam. Mrzonki o Lidze Mistrzów Piłki Nożnej proponuję odłożyć na wiele, wiele lat, bo jest to po prostu nierealne, co pokazują przykłady wielu bogatszych znacznie polskich klubów. To, że będziemy mogli jako miasto pokazać, że oto ta, takimi środkami właśnie dysponujemy, będzie również zachęcające dla sponsorów, którzy będą wiedzieli, że ich środki nie zostaną przeznaczone na łatanie dziur, a będą stanowiły uzupełnienie podstawowego źródła finansowania, jakim jest, jakim jest budżet miasta. Miasto wzięło na siebie tę odpowiedzialność.
Ale zawodowego sportu znowu gmina nie może sponsorować.
Dlaczego? Jest to, jest to, sport, jest to spółka akcyjna, jest to spółka akcyjna, której stuprocentowym właścicielem jest Płock. Jak każda spółka podlega rygorom prawa handlowego.
No właśnie było tłumaczone, że na szkolenia dla dzieci, tak, dla ligi nie.
To znaczy, <laughs> jeśli, to, jeśli tak jest mówione, to w takim razie rzeczywistość rozmija się z prawdą, bo dzisiaj gro środków na utrzymanie chociażby zawodników i pracowników klubu sportowego Wisła, jeśli chodzi o piłkę nożną, pochodzi z budżetu miasta.
Istnieje cała możliwość robienia różnego rodzaju aliansów, istnieje możliwość szukania sponsorów, którzy na przykład będą wchodzili w układ partnerski, którzy te środki będą, którzy będą wspierali, będą wspierali środki miasta. Ja patrzę naprawdę z przerażeniem na listę sponsorów, gdzie praktycznie rzecz biorąc tych sponsorów jest czterech, to znaczy Orlen Wisła, Galeria Wisła i Wektra. Gdzieś tam w tle pokazuje się jeszcze, jeszcze Kasztelan, który myślę, że wcale nie jest, ze względu chociażby na to, że jest producentem piwa, nie jest akurat chyba najlepszym pomysłem na, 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 sport, na sponsorowanie sportu, bo nie widzę powodu, żeby wśród młodzieży akurat na stadionach spo, promować te zachowania, które być może potem powodują, powodują agresję. Liczba sponsorów spada w sposób zastraszający. Wystarczy popatrzeć na reklamy na stadionie, które, na których znajdują się już puste miejsca oraz znajdują się firmy, które na przykład, dotyczy to również hali, które nie dają pieniędzy na, na płocki sport, na Wisłę, natomiast nadal, nadal są na tym stadionie promowane. Myślę również, że miasto powinno skorzystać z doświadczeń wielu innych klubów, które prowadzą na przykład sprzedaż różnego rodzaju produktów, które utożsamiane są z klubem. Myślę tutaj nam o całym szeregu gadżetów reklamowych, koszulek, szalików. Myślę tutaj o, na dużą skalę.
No ale przepraszam bardzo, to jest druga, prawie druga liga, to nie jest no, zespół jakiejś Juventus albo...
Pani, pani redaktor, muszę niestety muszę panią zmartwić, muszę panią zmartwić, że jeśli będzie produkt, który będzie sygnowany logo Wisła, będzie kupowany w wielu innych klubach, nie tylko tych właśnie z najwyższej półki typu Milan, Manchester United i Liverpool.
Kto to kupi?
Kluby od, odnoszą spore sukcesy przy sprzedaży chociażby napojów energetycznych. Ja widziałem tako, takie opracowanie, z którego wynika, że na sprzedaży właśnie tego typu, tego typu rzeczy budżet klubu mógłby spokojnie uzyskać dwa miliony złotych. Widziałem poważną analizę, która zupełnie jest niedostrzegana i zupełnie lekceważona przez dział marketingu, przez dział marketingu w Wiśle. Powiem więcej, na przykład zupełnie dla mnie szokującą rzeczą jest próba podpisania umowy z P K N Orlen na, w związku z wykorzystaniem nowej hali i z nadaniem tejże hali nazwy Orlen Arena. Suma, którą miasto chce uzyskać w wyniku dwunastoletniej umowy, jest daleko, daleko za niska w stosunku do, do możliwości, wprost przeliczając tylko i wyłącznie godziny korzystania z hali, a także powierzchnie reklamowe. W dodatku podpisywanie dwunastoletniej umowy na halę no jest dla mnie totalnym błędem, ponieważ z roku na rok wartość, wartość produktu reklamowego, który może funkcjonować wokół tej hali, będzie wzrastała znacznie, biorąc pod uwagę chociażby to, że mam nadzieję, że znajdzie się pomysł na to, na wykorzystywanie tej hali do wielu imprez, które w odróżnieniu od amfiteatru będą szeroko na przykład pokazywane w telewizji, w mediach.
Tych, tych sposobów no jest, jest dużo, dużo więcej, ale żeby nie, nie...
Właśnie, może teraz przejdźmy do celów sportowych. Jak według Pana opierać się na szkółkach młodzieżowych, kupować zawodników, jak z tego wyjść?
To znaczy, <laughs>
Bo mieliśmy dobrą drużynę i gdzie ona jest?
to znaczy, prawda jak zwykle leży po środku. Drużyna mająca ambicje odnoszenia sukcesów sportowych.